Budowa koncernu multienergetycznego Orlen to jedno z największych wydarzeń gospodarczych w historii Polski. Dzisiaj dysponujemy 7 rafineriami i tysiącami stacji. Inwestujemy w odnawialne źródła energii i małe reaktory jądrowe. Produkujemy nowoczesne tworzywa. Wydobywamy ropę i gaz na całym świecie. Teraz jeszcze skuteczniej napędzamy transformację Europy Środkowej i zapewniamy jej bezpieczeństwo energetyczne. Orlen. Napędzamy przyszłość. Odpowiedzialnie.
Mój sposób na zdrowie to wigor. Nawet gdy życie zaskakuje, mam zdrowie, siły i odporność.
Nowość. Wigor multiwitaminy z adaptogenami, by wspierać organizm w obliczu zmian. Wigor. Nowe podejście do zdrowia.
Tajemnica wyjątkowego smaku i niezwykłej chrupkości jest w kotle. Chipsy w kotle prażone. Przysnacki. Dobre, bo nasze.
Wasza rodzinka to musi mieć odporność.
Mamy dzięki Iskial.
Iskial to maksymalne wsparcie odporności. Połączenie oleju z wątroby rekina, witaminy D3 oraz czosnku, cynku lub witaminy C.
Państwo też biorą Iskial.
Każdego dnia.
Iskial. Maksymalne wsparcie odporności.
Na program zaprasza sponsor. Dostawca internetu Orange Światłowód.
Ten program jest nieodpowiedni dla widzów poniżej 17 roku życia.